Siema, cześć. Dzisiaj, korzystając z wolnego czasu, postanowiłem odpalić komputer. Taki bardzo retro komputer z lat 94, 95 albo nawet wcześniejszych. Monitor dostałem od kolegi Andrzeja. Pozdrawiam Cię, Andrzej. Tutaj no, zaraz pokażę Wam, z jakich podzespołów będzie się to składało. Tak na szybko uruchomimy, no nie sądzę, że mi się to wszystko uda za pierwszym razem, no ale zobaczymy. Zobaczcie, w planach kolejny retro składak, bez zbędnej obudowy i kilogramów. Jak to wygląda? Stara płyta na chipsecie VX Pro. Tu pod tym klockiem siedzi procesor Pentium 133 i oczywiście mamy panel z przyciskiem turbo, dzięki któremu będziemy mieli 166 MHz, a płyta składa się z trzech złącz ISA, 4 PCI i w jednym PCI siedzi potężny jak na tamte czasy akcelerator graficzny Voodoo, 3dfx Voodoo. Tu mamy 4 banki pamięci SIM EDO, tak chyba mi się wydaje, że to jest SIM EDO, nie wiem. No i dwa SDRAM. Mamy jedną kość pamięci, ale gdzieś w moim garażu znajdę kolejne. Także zmontujemy cały retro sprzęt, no i zobaczycie, co to było warte. Klawiatura wehikuł czasu, jeszcze jest <laughs> naklejka. Klik. Oczywiście z grubym wejściem. Gdzie jest ten kabel? Nie, to nie jest kom. Nie wiem, już nie pamiętam, jak to się nazywało. Tu ją tak z grubsza przeczyściłem, bo była no w słabych, bo była bardzo zakurzona, zapajęczynowana. Taki wiatraczek, radiator aluminiowy płaski. No, możemy pasty trochę dać, oczywiście. BIOS Award. Tam przy przecieraniu mi się trochę już zaczęło ścierać, ale tu pisze akurat 97 rok. Chipset. O, to teraz mamy wszystko jasne. Chipset też 97, więc nie jest to takie stare. Ale zobaczcie, ogólnie to jest tylko mała część sprzętu, jaki Wam dzisiaj zaprezentuję. Tu mamy dysk. Dysk twardy Seagate o bardzo dużej pojemności jak na tamte czasy, bo 2,1 GB, czyli 2111 MB. Oczywiście na starym złączu, chyba to było w standardzie UDMA 33.
I tak, tu są stacje dysków, stacji dysków to ja mam kilkadziesiąt chyba. W bardzo ładnym stanie stacje. Tu jest akurat Samsung, ale dzisiaj podłączymy jeszcze coś innego. Taką stację i pamiętam, że to była 100% z mojego komputera. Z takiego komputera chyba z roku 90. Ups, z 98. A najlepsze jest to, że w tej stacji, co to jest? Też Samsung. No, bardzo dużo Samsung robił wtedy. A najlepsze jest to, że w tej stacji <laughs> jest jeszcze dysk, bo to walna dyskietka chyba, tak mi się wydaje. Dobra, co my tu mamy? Monitor, który wam wcześniej mówiłem, że dostałem od Andrzeja. W bardzo ładnym stanie. Przypomina tego Flatrona od LG. Bo zobaczcie, ekran nie jest wypukły. Bardzo fajny sprzęt. Tu jakieś retro karty graficzne. Tu widzę, mamy port AGP, ale tak, procesor zamontujemy. Tu mamy Pentium MMX. Tutaj mamy zwykły Pentium. No zobaczymy, czy MMX pójdzie na tej płycie. Ale może zaczniemy od zwykłego Pentiuma. Tu trochę kości pamięci. Także tą kość na pewno zamocujemy. Tu mamy takie kości, no kości widmo, <laughs> puste. I tutaj trochę tego jest. Trochę różnorakich kości RAM. No, tu uzbierałem trochę kart graficznych, też oczywiście retro. Jak macie takie po prostu zabytki, wy na to mówicie złom, chętnie ten złom od was wezmę. Czy odkupię za symboliczną złotówkę. Czy za inną jakąś pomoc. Tu są grafiki, które naprawiam, czyszczę, pucuję. Dobrze, a my tutaj dzisiaj chyba założymy którąś... O, tu jest ATI 3D Rage 2. Tu są S3. S3 głównie Trio 32, 64 i virge dx. O, a tu są moje akceleratory. Tu jest jakiś Voodoo. Z jednym tym wejściem, czyli nie potrzebujemy karty graficznej w sumie, tylko to Voodoo podłączamy. A tu jest no taki duży Voodoo. Nie wiem, czy to jest Voodoo Rush? Może Voodoo Rush. Sporo tych kości pamięci ma. O, tu jest dwójka. Tu the max, ale to chyba nie jest Voodoo 2.
Tutaj jeszcze mam komputerek, płyta już z procem i kośćmi pamięci. Te kości pamięci jakby coś to możemy wykorzystać w tamtym nowym, który składam. Tu jest chipset TX Pro. TX Pro i chyba mocniejszy procesor. Pentium, zaraz ile tam piszę na tym Pentiumie. W aparacie ciężko to pokazać. Ale z tego co pamiętam, to chyba był to 233 MHz MMX. No dobrze, no i tu mamy już duże złącze na klawiaturę i na mychę małe. W tamtym tego nie było. A, tu różne czytniki do tego mojego pupilka. Dobra, ale to w innym filmie. Wracamy do tego. Piny wyglądają identycznie, czyli możemy tego próbować MMX-a wsadzać. Dobra, i tak zrobimy. Na razie tu, na tym brudzie. Dobra. Pomyłka. O tej kości mówiłem. Nie wiem, poprawcie mnie, jak źle mówię. To jest chyba SIM Edo. Tu nic nie piszę, ale dobra. Montujemy tu, powiedzmy, w to gniazdo. Kości już są zamontowane, dwie. No zobaczymy, czy to wystartuje. I teraz zajmiemy się tutaj montażem procka. Tym właśnie tego klocka Pentiuma MMX do gniazda Socket 7. Wajcha do góry. I pamiętamy tutaj, żebyśmy tym właśnie narożnikiem odpowiednio trafili tu. Czyli tak to wygląda. I wajchę. O. Tym sposobem jest prawidłowo zamontowany ten procek. Teraz jakąś pastę. Nie kręcą dużych częstotliwości nie kręcą i przy tym temperatury dużej też nie wydzielają. Ale kawał krzemu. Oj, oj, oj. Nie chcę brudzić tego napisu. <laughs> Za dużo zdecydowanie mi wyszło.
Dobra, radiator zapięty. Tak jak widzicie, no nawet to nieźle. Tak, pod spodem. Gdzie jest zasilacz? No bo tu na płycie głównej mamy wszystko podpięte. Gdzie jest zasilacz? Tu jest zasilacz. Pod deską. Taką podstawę do płyty zrobiłem. Na razie to prowizorka. Pod dechą. Zasilacz 200 watowy. 200 watowy i tutaj możemy podłączyć chyba do tego od razu monitor. Ale nie, podłączamy osobno monitor, osobno do prądu i monitor też osobno, z osobnym zasilaniem. Dobrze, jako grafikę posłuży właśnie nam ten 3dfx. To nie jest zwykły 3dfx jedynka. No bo jedynka by miała tutaj dodatkowe wejście na przełączenie do karty graficznej w trybie VGA, a tu jest od razu bezpośrednio podłączenie na monitor, wyjście na monitor. Wybieramy złącze PCI zwykłe. Dobrze. Tutaj nasz panel z wyświetlaczem. Trochę takie to jest no, rozklejone. Wszystko nam się rozkleiło, ale tutaj powinno wyświetlać liczbę megaherców. O tak, tutaj właśnie nawet. Nie wiem, czy zrobię ten panel, czy po prostu tak to zostawię. Dobra, podłączamy płytę główną, prąd, power na płytę główną. Do tego podłączymy stację dyskietek, tą wiekową, żeby zobaczyć, czy to po prostu no, odpali. Stację tu wpinamy. I prąd, nie, prądu tu nie ma, tylko taśma. Mamy jeszcze napęd i dysk twardy. Tylko czy to się podłączy jednocześnie, to nie wiem. Stację tutaj podłączamy taśmą. I tu, no krótkie to wszystko. Tutaj jest, o, na płytę główną wejście. Podepniemy jeszcze tego zabytkowego twardziela. Jedno na drugim. To wpinamy w płytę główną. Płytę główną. No, mógłby być jeszcze ten napęd CD podłączony. Jeszcze kabel sygnałowy od monitora. Dobra, podłączamy teraz power do zasilacza. Jeszcze możemy klawiaturę. I co? Startujemy. Startujemy przyciskiem tutaj na panelu. Którym? Tym.
Niestety. Zastosujemy taki coś. Kabelek włączający tu bezpośrednio w płytę. Wpinamy ten power. I tu będzie ten guziczek. I tu będzie ten guziczek. Pomijając tamten panel. Może odłączymy prąd. Power na płycie szukamy. Turbo, HDD, Keylock, Power LED, a my szukamy zwykły power. Reset switch, Turbo LED, HDD LED. O, tu będzie, no nie, to jest speaker. Speaker to nas nie interesuje. Załóżmy, że to jest ten Keylock. Nie wiem, zobaczymy. Czy Keylockiem uda się włączyć? Nie, to nie jest to. To nie jest to. Siema. Kolejny dzień zmagań z uruchomieniem retro sprzętu. Tu właśnie tkwił problem w podłączeniu zasilania do płyty głównej. Wcześniej podłączyłem czerwonymi kablami do środka, a musi być zawsze czarnymi do środka. Na odwrót może to spowodować spalenie płyty. Ja miałem szczęście. To wszystko położyłem na takim małym stoliku i zobaczcie, co będziemy podłączać. Stacja dysków. Stacja dysków podpięta jest na płytę. Dysk twardy, który znalazłem gdzieś tam. Twardy, tak jak już mówiłem, o pojemności 2,1 GB. Tu niestety taśmy takie trochę no sztywne, pokrzywione, ale tak to wygląda. Tu jest wszystko podpięte na płytę główną. Dwie kości RAMu tego. Tu mamy <laughs> licznik z megahercami. Tak wygląda stary panel włączający. No, zdemontowany z obudowy. I będziemy to wszystko sprawdzać, jakie aktualne parametry. Tu mam jeszcze wyprowadzony, szukałem tego, znalazłem porty, dwa porty COM. Jeden COM, właśnie ten tutaj, pierwszy, mniejszy. Jest na myszkę starego typu, kulkową mychę. Nie mam jeszcze myszki, może na dniach jakoś się gdzieś coś znajdzie. To będę mógł coś więcej wam pokazać. Tak to wygląda. I co?
Podłączymy takiego sprzęta. Jeszcze nawet nie sprawdzałem. Kupiłem, nie sprawdzałem. Całą grafikę też okazyjnie. O, zapomniałem, że jeszcze CD-ROMa. Podłączyłem jeszcze do płyty CD-ROMa, czyli CD-ROM, stacja dysków, twardy. Tylko myszki brakuje. Dobra, podpinamy grafikę pod złącze PCI. Dobra, weszło. Wszystko jest na miejscu. Lutowałem dzisiaj jeszcze <clears throat> głośniczek. No, ten PC speaker, bo kabelki były oderwane, zlutowałem. Nie mamy, o właśnie. Nie mamy na żadnej grafiki, karty dźwiękowej żadnej nie mamy. Przydałby się jakiś Sound Blaster na PCI. Jak ktoś ma, no to piszcie. Chętnie za jakąś tam drobną ceną odkupiłbym. Dobra, i uruchamiamy. Gdzie tu jest ten przycisk? Mamy tu panel włączający i nasz jakby sygnalizator. To działa, działa. <laughs> Jest, kurczę. Uruchamia się i nawet Windows. O kurde. Nie no, coś wspaniałego. Już to jest niewiarygodne. Na pewno nie było nic instalowane na tym. Ja nie instalowałem, wyjąłem po prostu z innego jakiegoś kompa. O! I mamy uruchomiony DOS. Klawiatura trochę pożółkła, syfiasta. Będziemy pisać, dobra. Ale zobaczcie to. Chodzi, wszystko chodzi. Ten 3dfx działa. Nie wiem w ogóle, co to za 3dfx. To jest fajne. Panel jakby z obudowy i tu pokazuje aktualną ilość megaherców, bo wcisnąłem turbo. Jak wyłączę, to jest co? 8? Stacja dysków. Zaraz zobaczymy, czy nawet działa CD-ROM, bo to by było już w ogóle elegancko. Nie wiem. Haha. Działa, czyli możemy Windows ósemkę, Windowsa 98 instalować. Tak mi się wydaje. No może... A może sprawdzimy stację dysków? A właściwie tą dyskietkę. Dyskietka chyba ze 20 parę lat nieużywana. Przejdziemy zaraz tutaj do trybu, żeby wpisać na monitorze A dwukropek.
O, coś się zawiesiło, bo monitor nic nie chce. Klawiatura nie chce nic wypisywać. Wciskamy reset. Dobrze, że reset działa. 166,32 MB RAMu. Wszystko wykryło. 166 MHz pisało. O, mamy tryb awaryjny, normalny. No to elegancko. Zrobimy tylko wiersz poleceń. I sprawdzimy właśnie tą myszkę. Jest A, dwukropek, działa. Ha! Działa mycha. Działa ten, nie myszka, tylko stacja dyskietek. No, drwelka. Po tylu latach, żeby to działało. Stacja dyskietek działa. Dir. Czyta pięknie, elegancko. Tam jest net setup. Nie wiem, co to jest. Net. O, tylko na klawiaturze nie działają litery. Też mi się przyda taka klawiatura na stare wejście. Jak macie, no to piszcie. Może mi jakoś poratujecie. Jeszcze raz uruchomimy. Zobaczymy, co tam pisze w tym biosie. I tu powinno pisać na górze. Jaka karta. Klasyka, naprawdę super, że to działa. Brakuje mychy, dobrej klawiatury i karty dźwiękowej, no bo tutaj trzy złącza wolne PCI i 3 ISA. O, tam coś na Windowsie wykrywa jako nieznane urządzenie. Zobaczymy, może wykryje jakąś grafikę. O, PCI VGA. No, myślałem, że sterowniki. Jest, Voodoo 3dfx Rush. MX86251 plus Voodoo 3dfx Rush. No to ładnie. Dobra, nie będę uruchamiał ponownie. Datę trzyma nawet. Maj, 3 maj. No nie, no nie wierzę. Jak to możliwe w ogóle? Że to jest coś niewiarygodnego. 97 rok produkcji. 22 lata wytrzymała bateria. Oj, nieźle. Myszki nie mam, także nic nie poruszam tutaj, nie posprawdzam. Sprawdzimy może za pomocą klawiatury, czy czyta w ogóle, czy czyta płyty. Może jakoś mi się uda wejść. O, błędy. No, nieźle.
No i ciekawe. Teraz tylko tam się dostać do właśnie napędu. Ale tak jakby chciał pracować. O. Ha! Działa super, naprawdę. Tylko te komunikaty mi zasłaniają, a nie mogę tego usunąć. Tak. DivX, jakiś tam player. Żadnych gier tu nie widzę. No kłopot jest, że nie mogę tam wejść nigdzie. Jak się przełączało między oknami? Alt i Tab. Tu też to nie działa. No klawiatura, pewnie niektóre przyciski nie działają. Sprawdzimy jeszcze inne karty graficzne, jakie mam. Naprawdę jestem pod wrażeniem, że to w ogóle działa. <laughs> Udało mi się to wszystko połączyć. Kilka kart graficznych jeszcze sprawdzę, które mam tam w zapasie. No, żeby się upewnić, czy dobre kupiłem, czy wadliwe. Brakuje mi mychy, klawiatury na starych złączach COM i karty dźwiękowej na ISA lub PCI. Wolałbym na ISA jakąś Sound Blaster 16 lub AVE. To by było coś. Dobra, zobaczymy inne grafiki. Taka grafika to jest Voodoo Rush. Nawet nie wiem, ile to ma megabajtów. Chyba 6. 4 mega do 3D i 2 mega na tekstury. Jakoś tak pisało coś. To jest ta duża Rush. No a tu coś mniejszego. Nie wiem co to jest. No. Też Voodoo, ale też Rush? Też ma podobne rozmieszczenie takich tych samych jakby procesorów. Posłuchajcie sobie, jak twardy terkocze. Super sprawa, takie skrobanie dysku. No, przypominają się tamte czasy. Voodoo 3dfx Rush. Też Rush. O! MX862, nie wiem już co tam dalej. Dobra, no to jak mamy Rusha. Dwa razy Rush, Voodoo Rush. Dobra, to jednego Rusha mogę sprzedać lub wymienić się na coś. Możemy teraz zapakować taką graficzkę. To jest S3 virge dx on board. S3 virge. No, miałem kiedyś S3 virge GX2 na AGP, już trochę nowszy sprzęt. No i cyk, zobaczymy.
Ha, też działa. Super. Znowu działa. Ekstra. Taki stateczek, no super, super sprzęty stare, retro. Po świętach będę tu w sumie chciał kilka sprzętów pozyskać, które są wyrzucone praktycznie na złom. Czekają na złomiarzy. Zobaczymy, czy się uda. Dobra, kolejna grafika sprawna. O, i ten fajny tekst. Można bezpiecznie wyłączyć komputer. <laughs> Kolejna grafika ATI 3D Rage. Rage, no kiedyś ATI dużo odstawało, zwłaszcza w grach 3D. To było za czasów, jak już był dobrze na rynku s3 virge. To znaczy tekstury w grach, jak miałeś grafikę ATI, to tekstury w grach 3D no nie zawsze się wyświetlały, błędnie się wyświetlały, no i były różne problemy. A tu kolejna grafika moja retro na PCI działa. S3 Trio 64 i S3 Trio 32. Włożymy 64. Działa, wszystko działa. Ha, SanDisk, nawet dysk naprawia. No nieźle. Wszystko cieszy. I ostatnia grafika S3 Trio 32. No i też działa, bez problemu. Tu ciekawe, czy gdzieś można dostać te puste banki, te puste, no, kości, czy można dostać na te puste gniazda. O! Prąd wyłączyli, to nie awaria sprzętu. Odepniemy tego procka. O, odpięło się. Z pastą, dlatego tak to wygląda. Dobra, to był Pentium. Może odepnę prąd. To był Pentium 166 MHz MMX. Tu nóżki ściągamy, socket 7. I teraz podepniemy. Znalazłem jeszcze jednego klocka, takiego fajnego. To jest, jak tutaj piszę, 92-93 rocznik. No ciekawe. Wygląda podobnie, tylko nie ma po prostu MMX. Zobaczymy, co to za procek. O, jest. Nie będę smarował pastą, po prostu my to podłączymy na ułamek sekundy, żeby zobaczyć, co to za procesor, ile wskazuje tych megaherców. A raczej nie powinno się nic stać. I włączamy.
Zobaczymy, co na monitorze się będzie wyświetlało. Czyżby procesor byłby coś wadliwy? Gorący, nawet bardzo. I tak jest nieźle, że na tą chwilę uruchomiłem tyle kart graficznych, cały ten komputer. Na pewno na dniach coś trzeba skompletować i dalej startować z systemem. To dajcie łapkę w górę, jak Wam się podobał ten odcinek. Dajcie też subskrypcję, bo będzie całkiem dużo nowych filmów, nowych, starych filmów ze starymi gratami. No i tyle. Jak coś, to piszcie w komentarzach. Trzymajcie się i do następnego.